Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować ziemniaki z piersią kurczaka na patelni. Do przygotowania będziemy potrzebowali 1 kg młodych ziemniaków, 500 g piersi kurczaka, 1 łyżkę ziół prowansalskich, sól do smaku, olej do smażenia. Obrane ziemniaki kroję w drobną kostkę. Umytą i osuszoną pierś z kurczaka kroję w drobną kostkę. Teraz na rozgrzanym oleju na patelni smażę ziemniaki przez około 10 minut, nie mieszając, tak żeby od dołu się zrumieniły. Następnie do ziemniaków dodaję pokrojoną pierś, zioła prowansalskie, dokładnie mieszam i całość jeszcze smażę około 15 minut do miękkości mięsa i ziemniaków. Pod koniec smażenia doprawiam solą. W tym czasie, gdy smażę ziemniaki, przygotuję mizerię, którą podam z ziemniaczkami, ale ziemniaki można także podać z inną sałatką. Ziemniaczki są gotowe, można podawać. Życzę smacznego.